Dobra, a ja jestem w miejscu, w ogóle nie mogę się ruszyć, bo nie mogę wcisnąć C.
Bo?
Jest napisane za mało miejsca, żeby włączyć lock rotation.
Kubson, stój tam na moście ktoś, halo.
<laughs>
Znaczy...
No.
No.
Jestem mostem.
No.
Jestem mostem, uderz w most.
Co?
<laughs>
Co?
<laughs>
No on naprawdę jest mostem!
Czy ty jesteś głupi?
Jak można to zrobić?
Jezu, nie wierzę.
Nie, czekaj, czekaj. No, on robi z nas idiotów, on nie może być kurwa mostem.
Ej, nie wierzę w was teraz, chłopaki, naprawdę.
No. Ale ja nie dostaję obrażeń, jak w to strzelam.
Bo to jest most, to jest coś, z czegoś nie można się zamienić, jak my mogliśmy się w to nabrać.
Boż.
Jezu, jak my mogliśmy się w to nabrać, Ignacy? To się nie
O Jezus.
Porobieni.
wydarzyło. To się nie wydarzyło.
O Jezus.
Aczkolwiek ja na waszym miejscu bym nie odchodził daleko.
<laughs> Ja też?
Słuchaj. Gdzie on może być? Myślisz, że wśród tych skrzynek?
No właśnie.
A może na dole właśnie? Zobacz tego jeszcze tam.
Gdzie on może być?
A może wśród tych beczek? <laughs>
Właśnie zobacz, że on skomentował beczek, a...
Ups.
O, halo, przyczepiła się.
Ups.
I cię ruszyli, proszę bardzo.
Ups.
Dobra, ładnie.
<laughs> Mamy.
Złapałeś dwa Ja tutaj mam piękne parkury, Ignacy, już dla nas przyszykowane, zatem będzie
<laughs>
Dobrze, dobrze, to ja szukam, ty rób parkury.
ciekawie.
Tylko słuchajcie, nie można się zmieniać w most, ok?
<laughs>
Ustalmy.
Dobra, dobra.
<laughs>
Dobra.
O kurde.
Dobra, Ignacy?
Prowadź druhu, prowadź druhu.
To trochę tak stoi w takim oczywistym miejscu.
Przestań się kręcić, cena ciśnij.
Mi się też wydaje, że są w jakimś takim głupim miejscu bardzo.
Gdzieś tu są, proszę ja ciebie. I to tak bliziutko.
Nie, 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 nie.
Czekaj.
Zobaczymy, czy znajdą ceglanych braci. <laughs>
Nie! Co? What? Ale muszą nas zrobić, stary.
Oni nas tutaj widzą w ogóle?
Ale nas robią.
O Jezu, panowie, ale powiem, zimno, zimno.
Jak tam ceglani bracia? Jak tam ceglani bracia? Nie, no słuchaj, jeszcze oni mają 4 minuty.
Dobra, dobra, żeby ci się zaraz cieplutko nie zrobiło, synek.
Oni mają jeszcze całe 4 minuty.
A ci zaraz tutaj ocieplę klimaty. Nie no, robił debila ze mnie, no.
Stary, no na bank się...
To niewiele trzeba, muszę przyznać.
Masz, pajacu, masz. Okej, koniec dobro... Co, no i co? Weź go tu, Kubsonik, zmiażdż, patrz, zobacz.
O.
A, weź go, zmiętol. O, patrz, to tutaj jest.
Czekaj, czekaj.
O, dobrze, ta jest, pokaż to.
Dobrze.
Nie!
Bardzo
No, dziękuję.
<laughs>
dobrze! Nie ma, synek, nie ma tak.
I leć tam na dół, gościu, leć tam na dół.
O Jezu.
Paty.
Trochę za bardzo to zrobić.
Kurde.
Ale
Chcieli
Trochę tak.
w następnej rundzie ja ci pokażę, o co mi
przytrollować, no.
Ceglani bracia, kurwa, ja
chodziło.
Dobra.
dam.
Chodź, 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 bo ja tutaj już pewne
Wiem, lecę, lecę, lecę. Aha!
On
miejsce mi się
Już
leci, czyli
udało
widzę
oni są samolotami.
znaleźć.
obczajona miejscóweczka, synek.
No, facet.
To facet, ale parkurek.
Okej, powiem tak, ja tutaj... Nie, słuchaj, ja tutaj absolutnie nie widzę żadnej różnicy, jeżeli chodzi...
O,
Co? Już?
<laughs> Jestem na górze, stary.
Dobra, już myślałem. Dobra.
Ty też jak?
No.
Słuchaj, a co jeżeli... Ignacy, chodź, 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 chodź,
Patrz, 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 frajerzy jak stoją na moście.
No nie.
chodź, Ignacy.
Zobacz, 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 zobacz ich, zobacz ich, zobacz ich.
Mi się wydaje, nie zrobiliby tego.
Zobacz ich, widzisz ich?
I czekaj, czekaj, alien.
No?
Nie!
Masz ich?
O nie, czekaj, Kuba spadł i umarł.
Fuck me.
<gasps> Ło, Ignacy? Ja.
Kuba spadł tam.
Alien.
To
Aha.
Nie.
znaczy, że chłopaki byli tam i tutaj.
Aha.
To było tak świetne.
Tak, i potem tam, i jeszcze tam, i tam.
Byli gdzieś tu.
Ale to teraz zepsułem.
Na dole go nie ma, o tak ci powiem.
Nie, nie ma mnie, nie ma, nie ma, nie ma mnie.
Nie ma go na dole, sprawdziłem to, czy ja mam...
Nie ma mnie, nie ma mnie.
Słuchaj, Ignacy, ja się obawiam, że ty niestety będziesz musiał złapać go sam.
Czemu?
Nie mam stąd wyjścia.
Po chyba możesz...
<laughs> O, synu, synu.
No tak, nie mam stąd wyjścia. Najzwyczajniej jestem tutaj.
Kubany. Nie znajdziecie mnie, panowie.
Dobra, szukaj go.
Nie ma takiej opcji.
Tutaj go nie ma. 0, 0, tutaj go nie ma.
Mhm.
Dobra, wiesz co, jednak spoko, że żeś stamtąd poszedł.
Tak, wiem.
Nie, jest wyjście, okej, dobra, mam drabinkę. Już się bałem, że już...
Dobrze.
Dobra, czyli nasze szanse się właśnie zwiększyły o jakieś 2%.
Kolega Ignacy, a może te skrzynki tutaj, co? Jak żeś tak...
Oj, będę kopał po skrzynkach, to stary, daleko nie zajdę.
No. Po skrzynkach. Skrzynki mało HP ucinają.
Już tam sprawdzałem, wiesz?
No, no, no. Zobacz, jak tutaj węszą. No. To jest to.
O!
No, no, no.
Gdzie jesteś, Mandzioka?
Wiesz co, tutaj ja sprawdzam wszystkie różne rzeczy.
A to tutaj sprawdzam, dokładnie.
A, to dobrze, jak tutaj, to spoko.
Nie, bo ja słyszę, że on wrzeszczy cały czas, ten alienek nasz.
Watch out!
<laughs> Ciekawe.
Wrzeszczy, ale co, w drugiej części mapy chyba, co? Bo mnie tam nie ma chyba.
Wiesz co, Ignacy, tam gdzie były te super skrzynki, które nie chciałeś sprawdzić.
O Jezu, aż tam.
Że o tutaj?
Aha, no aż tam?
Że o tutaj gdzieś by się schował? Nie, on by nie miał jej, żeby się o tutaj schować.
Nie wierzę.
Nie.
<laughs> Dlaczego ja tego nie nagrywam? For fuck's sake.
Dlaczego?
Dobra, zrobię tak.
Ja to nagrywam.
Gdzie on jest? Do cholery jasnej.
Nie, no nie byłby skrzynką, to jest bez sensu.
<laughs> Boże, to jest tak zwyrolskie.
Może i byłby.
39 sekund propa wam puściłem.
Ja pierdzielę. Jaki z niego jest wyrol.
Nie wierzę, nie wierzę, po prostu nie wierzę.
Nie wierzę.
On się schował.
Nie wierzę.
Nie, to jest nierealne, to jest nierealne.
Słuchaj, on, jak widziałem, gdzie on tutaj, on gdzieś
<laughs>
Chłopaki!
tutaj podskoczył. Ja go widziałem.
Tak? A nie tu?
Ała.
A nie.
<gasps> Nie! Nie!
Gdzie on był? Gdzie on był, Mandzio?
Był na górze, o tutaj był.
O Boże, jedyny.
Na płocie cały czas tym
Tutaj.
Ja przechodziłem obok tego pola, musiałem go totalnie nie zobaczyć pewnie, to będzie
drewnianym. Był kuterką.
Kuba.
żenująco wyglądać.
Kuba, porobiłem ci odcinek, stary.
Porobiłem.
O kurde. No chłopcy! Chłopcy, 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 chłopcy. Ja wam powiem tak. Ja odwiedzę was za sekundę, dwie.
No.
Mhm.
Ale nie przestraszcie się, Bo ma morda brzydka jest.
A w to ja nie wątpię.
Brak mi rymu.
Co tam skaczecie, chłopaki, na tym mościku?
Weź to. No. Weź to kurwa.
<laughs> Ignacy, widziałem ten upadek.
Ładnie, dobrze Ignacy, dobrze ci idzie.
Widziałem ten upadek. Widziałem.
Pomysł był dobry, wykonanie gorsze. A ty już zaczynasz ich
To był dosłownie upadek.
A, tak.
upokarzać, Mandzio.
Dokładnie tak.
Powolutku.
Pokażę tutaj.
Dobrze.
Wątpię, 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 wątpię.
To czekaj, czekaj, bo tutaj może być taka pewna...
Chyba cię widzieli. A nie, chyba nie. Daleko są.
Nie, nie powinien.
Ojeju, widzisz to, Ignacy, to
Oni też zobaczyli.
<laughs> Widziałem tą buteleczkę.
Widziałem tylko takie ciało lecące.
No to ciało jest przerażające.
<laughs> To jest genialne, jak te ciała odlatują.
Chcesz ich wydymać bez zmieniania się?
Możemy.
No jeszcze gdzie? Wiem, chodź, wiesz co?
Ten, to nic, to nic, to nic. W sensie...
Chodź, chodź tam, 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 o właśnie tam, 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 a nie, tam, tam.
Jest jedno miejsce, gdzie nie trzeba się zmieniać, żeby ich wydymać.
Okej, dobra, dobra.
Dobra.
Dobra. Zatem zobaczmy, czy po pierwsze, czy oni nie skorzystali z jakiegoś miejsca wokół.
Alien, tutaj i tutaj chodź, tu, ej.
Nie, nie, oni się jeszcze chowają.
O, stary, co, to nie, no kosmos, kosmos.
Dobra.
Gdzie oni mogli się schować? To jest pytanie, że aż tak się cieszą.
Nie ruszaj się tylko. Nie obracaj, bo będziecie widać.
No nie, nie, nie.
Patrz na mnie. Dobra, o tak, o tak.
Huh.
Dobra.
Nie no, mistrzostwo, mistrzostwo facet.
Znaczy, wiesz co? Mi się wydaje, że i tak mnie tutaj troszkę... A, dobra.
Nie, nie, nie. Jest okej, jest okej.
Zobaczymy. No, okej, okej. Okej.
Widzisz coś lub kogoś? Czy
Patrzę na spokojnie.
Okej.
jeszcze nie?
Na spokojnie patrzę na razie.
I to...
O.
Kuba, co tam u ciebie?
<laughs> Odwróć się.
Ale czekaj. Au.
O!
<laughs>
To znalazłeś już ich?
Tak, też próbowali nas upokorzyć.
Uciekaj, Kuba!
Uciekł? Kurde, tu nie było przejścia. <laughs>
<laughs> Próbowaliście, próbowaliście.
Zgliczowałem mapę.
Jak to zgliczowałeś mapę?
Cicho.
Nie, nie gadaj, że gdzieś...
Nie, wszystko jest okej.
Ta, myślę, że gdzieś uciekli, kurde, za mapę nawet.
Spoko jest. Chodź, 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 chodź.
Serio tak można robić? A to już jest oszustwo, Mandzio.
A co mnie to obchodzi? To jest upokorzenie.
No jak, ej, no come on, no co to znaczy, co mnie to obchodzi? Ja to zaraz też za mapę sobie wyskoczę.
Słuchaj, idziemy tutaj do tego, idziemy do perelowskich budynków, może tam będzie tego, gdzieś twoje mieszkanie.
Wiesz co? Nie, ja mieszkałem w takich blokach w Lublinie, mieszkałem jeszcze w takich
A co, za mapą jesteście, tak?
A to ja też w Lublinie, w identycznym praktycznie.
blokach mieszkałem. Podobnie, podobnie.
W
Zabawni
Pamiętam
identycznym bloku.
jesteście, ha!
taką sytuację z dzieciństwa, że kiedyś wiał taki wiatr, że odpadła blacha z bloku, bo miał taki blachowy, takie coś odpadło.
Ha! Ha!
To właśnie z takiego bloku mniej więcej.
Nie no, chłopaki.
A ja pamiętam sytuację z dzieciństwa, że moi kurwa koledzy nie byli frajerami.
Nie no. O Jezu, ostro.
No.
Przecież ty kolegów nie miałeś.
Właśnie w dzieciństwie miałem, teraz jest ciężej, wiesz? Szczególnie pracując na
Teraz jest ciężej.
O,
YouTubie.
Widzę, że idą po
wpadłem. O.
O, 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 o.
płocie, poczekaj, przemieszczają się.
O, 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 o.
Go get them, Tiger, weź ich tam zgryź.
<laughs>
<laughs> Wy oszusty, kurde.
Jakie oszusty?
Aj, Kuba tutaj dostał się do nas, do Matrixa.
No.
<laughs> Trochę niepotrzebnie powiedziałeś, że zgliczowałeś mapę, by nigdy nie znaleźli, nigdy.
Cwaniak, co? Tak, a ja właśnie myślałem tak, że tam może być jakieś przejście, wiecie, i tak mówię, a sprawdzę sobie orientacyjnie,
<laughs>
A czy jestem, czy tam da się w ogóle wyjść jakkolwiek, nie? Bo jak raz wejdziesz, to się chyba nie da wyjść.
Nie, nie da się, nie da się.
Tylko wiesz co, miałem takie obawy, że jak tam skoczę, to po prostu zginę, ale się udało.
No ja straciłem życie, jak
Alien,
Ja właśnie, ja się
skoczyłem.
alien, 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 zobacz,
śmiałem.
Dawaj.
patrz. Robisz tak
Ojeju, ja słyszałem ten dźwięk, słyszałem ten drugi dźwięk.
i po prostu...
To był dźwięk lekkiego upokorzenia już.
Czekaj. Nie no, tutaj...
Już?
Tak.
No zobacz, bo tutaj, halo, gdzie jesteś? Weź tutaj, przyjdź do mnie.
Tu mogę, tędy.
No właśnie.
<gasps> Patrz, ty, tu jest...
Nie da się.
Stary.
Jesteśmy zbyt... No nie jesteśmy zbyt duzi, ej.
Dobra, słuchajcie chłopaki, zapamiętajcie, że to proszę, że to nie jest hide and seek, tylko to jest prop hunt.
Słucham?
No, już ich masz?
O! O, już jednego mam.
Okej.
Chodź tutaj do mnie.
O,
No, chyba już mnie tam nie ma, co?
No już tu był, tu był.
Wow! Na poważnie i tutaj było takie przejście chamskie?
Nie wiedziałeś o tym. Jeden się nie zmieścił, jest za skrzynką.
Nie. Aha, okej.
No i co tam, synek? Jak się bawisz?
Ja tutaj... O! Jest, przeszedł, ale nie uciekł. Nie uciekł jeszcze. Tutaj. Mam go!
No nie.
<laughs> Mamy ich obydwu!
<laughs>
Kurde, felek,
Ale to wszystko
Nie ma.
kartofelek, no.
przez to, że byliśmy zbyt duzi.
Padłem.
Żeby
No.
Zaczęliście gadać o tym, że się nie możecie przycisnąć, a ja widziałem tą dziurę w poprzedniej rundzie, więc wiedziałem już.
się zmieścić. A, no to nas złapałem.
No, tak wyszło, panowie, niestety. Będę wyglądał i na nich patrzył, wiesz?
No ja nie wiem, nie widzę ich.
On gdzieś tu jest, Kubson na 100%.
Gdybym ich widział, to może mógłbym powiedzieć.
Dobra, hasło jest są na moście, są na moście. Poszukiwania skrzynek rozpoczęte. Ktoś kuca, ale ktoś zmienił broń. Niezdecydowany. Złamana karabin.
Dzięki.
Gdzie dalej? Gdzie? Próbuje, przebija butelki.
Ojeju, jak... Właśnie widziałem, ale jaki potraktował po prostu.
Bardzo brutalnie. I teraz kieruje się w stronę drewnianego warsztatu, gdzie jest dużo skrzynek.
Mhm.
Ktoś widzę, że rozpoczął poszukiwania dachu, ale za to jego kolega wraca sprawdzić, co się dzieje przy turbinach. Drugi kolega, czarnoskóry tym razem zawodnik, kieruje się z mostu, strzela wyrzutnią granatów, niepotrzebnie, nietrafione zupełnie. Nie rozumiem do końca zagrywki tego gracza, ale cóż, trzeba uciekać. <laughs>
<laughs> Mi się bardzo podobał do tego komentarz, no ale cóż, trzeba uciekać.
Dobrze.
No ale co?
<laughs>
What the fuck? Co to mnie zraniło?
Skrzynki pewnie.
Bardzo dobrze.
Słuchaj, Mandzio musi być czymś oczywistym, takim, bo powiedział klasyczny prop. To musi być taka, wiesz, rzecz, która stoi...
Zażartowałbym, Mandzio, że tak gabarytowo troszeczkę się zmieniłeś.
No właśnie, właśnie o to mi chodzi.
<laughs>
Coś tutaj jest too obvious.
Czy zmieniłeś się w turbinę trzecią? <laughs>
<laughs> A ty w daszek, a to byłoby dobre kombo takie.
Kurde, ty, to było rewelacyjne. Jakby się jeden zmienił w daszek, a drugi w turbinę.
Szkoda, że to się... <laughs> To tak on się zamienił w most wcześniej.
Na pewno nikt by nic nie podejrzewał.
Dokładnie. <laughs> Dobra, czekaj, czekaj.
Stare polskie... <laughs> Serio strzeliłeś w turbinę?
No nie wiem, no!
<laughs> To znaczy, nigdy nie można być pewnym.
W sensie wiesz. Tobie nie można nigdy ufać, tak? Bo raz będąc terrorystą...
To prawda. O.
Widziałem cię, jak podskoczyłeś albo się tam ruszyłeś.
A ja to przesunąłem.
Obróciłem się. No, a ja się przesunąłem wraz z tym.
A, no widzisz.
<laughs>
Ale tam strzela pod tym.
A nie.
Oj, Kuba, to nie jest dobre miejsce chyba do przejścia. Tam niewiele chyba można osiągnąć.
Czekaj. Gdzie wy tutaj?
Też w kanałach, w tunelach może coś będzie.
Tam jest coś w kanałach.
Ty!
To?
O, zrespiło mnie. A,
O,
O.
dziękuję. A,
Proszę
przeteleportował Mandzio.
okej.
bardzo, widzisz?
Dziękuję, dziękuję ślicznie.
Widzisz tutaj jako przyjaciel twój i jako osoba, która gra fair.
No nie wiem właśnie, no ale niech ci będzie.
To za gałgan.
Dobrze, już, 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 proszę mnie wypuścić! Proszę mnie wypuścić!
No wypuśćcie go, zróbcie mu egzekucję po
<laughs>
No proszę, wypuść mnie!
prostu.
Proszę, wypuść mnie!
No.
Przepraszam, ja was wszystkich bardzo przepraszam.
Lej dziada, kurde, w pałę, lej go.
<laughs>
Dobrze.
<laughs> No ale dobra, ważne, że ciebie nie mają.
No dobra, to jeszcze Ignacy.
Nie będą ciebie mieć.
Wiem, to jest najlepsze. Nie będą wiedzieć. <laughs> Teraz już nie ma szansy, żeby widzieli.
Słuchaj, to jest właśnie praca drużynowa.
Teamwork, stary.
Czekaj, czekaj, czekaj.
To jest teamwork, który działa jak dobrze naoliwiona maszyna. Jeden odwraca uwagę, a drugi ich troluje.
W tym czasie już ucieka dawno.
O? Czekaj, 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 czekaj. W drugą stronę spróbuj iść. What? To nie ty? Czekaj.
Ignacy, udało nam się to osiągnąć.
Nie wierzę.
Wreszcie.
Dokładnie, to jest status upokorzenia.
Wreszcie to jest ten, czekaliśmy na...
On gdzieś tam musi być, serio. On gdzieś musi być w takim miejscu. Albo w jedną, albo w drugą stronę.
Ignacy to jest
Nic nie ma.
Nie wydaje mi się.
kolega po prostu strategacy. I moja miłość również do strategii.
Dokładnie. Rozplanowane wszystko pięknie.
Myślę, że jego tutaj w ogóle nie ma, jest gdzieś...
Ja myślę, że to jest nowa Europka po prostu.
Stary, po prostu Mare Nostrum. <laughs>
Czekaj, nie rozumiem.
No jakaś podpowiedź albo coś, bo tak no...
No co, mieliście już podpowiedź?
O super, że widzi wszystko.
Wyjść do niego może?
Nie! Ja powiem tak, on nie jest czymś małym, on jest czymś dużym, potężnym, ciężkim.
Bardzo dużym. Powiem nawet więcej, Alien chodził po mojej głowie.
What the fuck? Co to było w powietrzu?
<laughs>
Ej, widziałem przed chwilą jakieś ręce latające.
O!
Alien nawet po mojej głowie chodził, ale to już teraz bardzo dużo powiedziałem.
To nie to? On jest po drugiej stronie.
Ale
Nie, nie rozumiem. Wejdź tutaj do góry i na drugą stronę od razu. I tu... No nie, no to... Patrz, co?
Cały czas był tą skrzynką!
Ja...
No nie.
Cały czas!
Okej, nie rozumiem.
No nie, co za zwyrolstwo.
Nie rozumiem, co się stało teraz.
O Jezus.
Wiesz co, na pewno muszę spróbować zrobić to, co tutaj pewna osoba już próbowała. Okej, wiadomo się.
No spróbuj, spróbuj.
Zatem...
Dobra, wiesz co, Kuba, ja chyba odciągnę od nich twoją uwagę, a ty próbuj.
A to ty żyjesz jeszcze.
Tak!
Nie, no wiesz co, w to, co chciałem się zmienić, to jest po prostu, no piszę, że nie ma dużo przestrzeni, żeby się zmienić w tego propa.
Aha.
O fuck, chyba się zablokowałem.
Rozumiem.
Ignacy, muszę się do ciebie przeteleportować.
Portuj się, proszę.
O Jezu, nie mogę się do ciebie przeteleportować.
A, widzę cię!
<laughs> Dobre, nie? Dobre, nie? Dobre, dobre, dobre.
Okej, jestem o tutaj.
Patrz, kombinują, kombinują, próbują tu po dachu skakać, tak?
No.
W jedną, w drugą stronę, strzelanie jakieś. A ja ciebie też widzę, widzę cię.
A widzisz mnie? Widzisz mnie?
Widzę cię.
Ale fajnie, dobra, to nie, no tutaj to jest takie, no zwykły prop, taki po prostu chamski, że się tak ukryjesz, no.
No tak.
No ale cóż, no.
No tak.
Okej, jestem tutaj. Czy nie robiliby czegoś takiego? Raczej wątpię, żeby glitchowali mapę, tak jak ja teraz.
Ech, nie, myślę, że glitchować mapy nie będziemy.
No gdzie ty tam wchodzisz, kurde, gdzie tam chodzisz po tym? Ja pierdzielę, chodzą po dachach, co za gnidy.
Miętkie bolki, no.
Czy ja Czekaj.
To jest dach mapy.
A, mam go! Widziałem go tam!
No nie, nie wierzę,
W małym tym siedział.
Tutaj.
nie wierzę.
Tak, o tutaj siedział, widziałem go.
Ja mogę wam dać jedną podpowiedź.
O kurde.
Dobrze, skorzystamy.
Tylko musicie wtedy, jakby to powiedzieć, uważnie szukać.
A.
To znaczy,
Mhm.
I podpowiedź będzie krótka.
uważnie szukamy tak czy siak. Mhm.
Uwaga.
Twój penis?
Mówię podpowiedź. Jestem na dworze. <laughs>
To jest...
<laughs> Ty to jesteś zgrywus, kurde.
Ale wiesz, że to jest dobra podpowiedź.
Dobra, chłopaki, ruszcie dupę, bo zimno mi na respie. Już nie wiem, jak bardziej wam mogę pomóc.
Na poważnie?
W sensie...
Aha.
Zimny jak cegła po prostu, no.
Tak jest. Kuba, ja jeszcze jeden myk mam.
<laughs>
I to jest... To może wypalić.
No, nie wiem, rób co chcesz, facet.
Zimno ci na...
Znaczy nie teraz, nie? Nie teraz.
To znaczy, ja chcę to sprawdzić tylko jeszcze. To znaczy, niemożliwe, żeby był to. Wow, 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 wow.
<laughs>
Co?
No ciepło, ciepło, żartowałem.
Nie, zaśmiali się o tak, żeby mnie zmylić.
Cegły nie.
Tak.
Chłopaki, możecie w to wsadzić pingwiny z Madagaskaru.
Butelka.
I wysłać na przykład do...
W butelkę.
No w karton zapewne, na co innego.
<laughs>
Samolot!
Brawo, brawo.
Ale jesteś gałgan, przecież zginiesz jeszcze. Nie, dobra. Myślałem, że któryś ma właśnie tego.
Powiem wam tak, co
Nie, nie.
Granatnik.
prawda no podpowiedzi mało mieliście,
Żadna wydumana kryjówka.
a nie, ja przeszedłem pół mapy w ten sposób.
A.
Bo ja generalnie spadłem w dół, potem po drabinie wlazłem, wiesz, także troszeczkę się nałaziłem.
Dobra, Ignacy, chodź, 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 chodź. Słuchaj, bierzesz to i szybko za mną. O Jezu, nie chciałem tego zrobić.
Co chciałeś zrobić?
Bardzo nie chciałem tego zrobić. Nie to, co zrobiłem. No nie, proszę, facet, please. Okej, dziękuję. <laughs> No nie, nie udało mi się to, co chciałem zrobić.
<laughs> Oh, bitch, bitch. Oh, bitch, bitch, what you doing, bitch? O Jezu.
Gdzie był?
Poczekaj, bo ja się prawie zabiłem. Był tam, gdzie się gliczuje mapę. W tamtym miejscu. A zapewne jak był on, to
Aaaa.
O,
był i Ignacy.
Jak wystrzelił,
Oczywiście, że
Ale chyba
kurwa.
tak.
wystarczy, wiecie? Chyba wystarczy odcinek.
Alien, ale mam pomysł, tylko nie wiem, czy on się uda.
Myślę, że wiecie co? Jakby widzowie również zamykali oczy, tak jak my tu mamy teraz zamknięte, zanim zaczniemy szukać, to niezłe rzeczy mogliby sobie wyobrazić.
No.
Chodź z drugiej strony, nie tutaj, nie tutaj.
<laughs>
Nie mogę się przycisnąć, jestem za duży. <laughs>
<laughs>
<laughs> So long.
Ała! Ała!
O
Ała!
Leżę!
Jezus, wiecie
Dobra runda,
Ała!
co?
chłopaki.
Super runda, najlepsza.